Nie przeproszę, nie przeproszę, choć mi każą. Będę mówić, przekonywać aż do jutra, żeby znowu wyskoczyła do mnie z twarzą zwykła stróżka, ordynarna brama putra. Nie przeproszę, zresztą nawet nie powinnam, niech nie myśli, że honoru we mnie brak. Ostatecznie sama sobie winna. Zaraz wszystkim było tak. Ona pierwsza się czepiała, ta farfura, dyrdymała, a w języku bardzo harda, limba jedna, mama łyga, halabarda. Powiedziała, że mam zeza. Kto to mówi? Ta fistuła? Ta Ofelia? Ta Bereza? Niechże zajrzy raz do lustra melomania, małpa jedna, zatarusta, niech zobaczy raz pokrakę, nosek taki, usta takie, główka łysa z jednym kłakiem, a te ślipka? Boże mój, mnie wymyślać od potwora? A to fluksja, a to zmora, Gwadelupa z przeproszeniem. Fuj! Mam swój honor i nie lubię, wprost nie znoszę, jak się czepiać mej opinii i wyglądu. Mowy nie ma, za nic w świecie nie przeproszę. Proszę bardzo, niech podaje mnie do sądu. Ja się tego nie obawiam przecież wcale. Powiem w sądzie, że detalicznie co i jak. Rzeknę śmiało. Sprawiedliwy kryminale. Zaraz wszystko wytłumaczę. Było tak. Ona pierwsza się czepiała. Ta farfura drdymała. Powiedziała o mnie Gracja. Kto to mówi? Ta synkopa? Konsternacja? A ona co? Może święta, szaławiła i redenta. Sama byłam raz na schodach. Zresztą, co tam, gadać szkoda, wstyd po prostu. Boże mój, żeby inna, ale ona? Ta klepsydra, ta Junona, syrokomla z przeproszeniem. Fuj!
Powiem wszystko. Wszystkie brudy powynoszę. Nie ulęknę się żadnego trybunała, niech mnie skażą, niech powieszą. Bardzo proszę, chętnie będę za swój honor umierała. Za to potem, kiedy pójdę już do nieba, gdy na sąd mi ostateczny dadzą znak, to dopiero rąbnę, co potrzeba. Powiem, dobry Panie Boże, było tak. Ona pierwsza się czepiała, ta farfura dyrdymała, a w języku bardzo harda. Limba jedna, mama łyga, halabarda, że jej za to buzię skuła. Zasłużyła ta palestra, molekuła. Moje prawa, moje racja, co się czepia mnie makrela, deklinacja. Ty jej nie znasz, Boże mój, że nie ona, ale inna, taka morwa, witamina, to plastyka, to angina. Pieredyszka z przeproszeniem. Fuj! Udało się.